A w dzisiejszym odcinku właśnie chcę wam pokazać najlepszą taktykę na szósty sezon, jak zawsze wygrywać gierki, jak mieć bardzo dobry loot. No i jeśli lubicie takie poradniki, koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i koniecznie sprawdźcie, czy nie wygasł wam mój kod Ewela w sklepie, także sprawdźcie to i dajcie mi znać w komentarzu. A więc widzowie, specjalnie dla was odpaliłem serwer prywatny, żebym wam mógł pokazać krok po kroku, jak to wszystko wygląda. I nie zwracajcie uwagi na moją chrypę albo na moje oczy, ponieważ jestem troszeczkę chory. Jedna łapka w górę to jedna witaminka dla mnie, tak się umówmy, co? A więc widzowie, zacznijmy od samego początku. Jesteśmy na piszczącej puszczy. Jest to dokładnie tutaj i jest to mini iglica. I słuchajcie, bardzo dużo czasu poświęciłem, żeby znaleźć najlepszą miejscówkę w tym sezonie. I uważam, że tu, gdzie teraz jesteśmy, jest to najlepsza miejscówka. Liczcie skrzynki, liczcie sobie wszystko. Zobaczcie, mamy pierwszą skrzynię, mamy oczywiście łuk, no to nie powinno się zdarzyć, no ale zobaczcie, dużo wcześniej możemy wylądować na tą miejscówkę, czyli na tą iglicę, przed tymi gośćmi, którzy na przykład będą lądować tutaj gdzieś na gniazdko. A więc jeśli wylądujemy tutaj, mamy od razu dwie skrzynki, więc mamy dosyć dużą przewagę. Tu możemy się zawsze wrócić po jedną broń, ponieważ mamy tutaj jednego spota, ale co robimy dalej, widzowie? Schodzimy sobie na dół, tylko musimy uważać na bota. Mam nadzieję, że tego bota tutaj nigdzie nie ma. Tutaj mamy kolejną skrzynię na dole, czyli jest to już trzecia skrzynka. Jeszcze nie mamy leczenia, o dziwo, no już powinniśmy mieć z trzech chestów przynajmniej jedne małe potki, w sensie trzy małe potki. No okazuje się, że nie. Słuchajcie, także schodzimy z iglicy, schodzimy tutaj, mamy jedną skrzynkę, musimy uważać na bota oczywiście, ale schodzimy dalej. Tutaj mamy dodane kilka nowych domków, kilka nowych starożytnych domków. No i zobaczcie, tutaj już możemy sobie wziąć kałaszka. Tylko nie mam w ogóle 6 małych potek. Czy ja miałem wcześniej małe potki gdzieś? Ej, to jest dziwne. Wiecie co? Chyba nie zauważyłem tych potek, no ale dobra. Schodzimy tutaj, bierzemy oczywiście floor loot i wchodzimy do tego domku. W tym domku, zobaczcie, jesteśmy na serwerze, po prostu to jest serwer prywatny, to nie jest laboratorium i mamy tutaj ulepszoną skrzynkę, to znaczy, no nie wiem, co wy będziecie mieli tutaj, ale powinna być tutaj skrzynia. Mamy kolejne małe potki, no i oczywiście mamy tutaj również shotguna. U góry, sprawdźmy, co jest u góry, zawsze to możemy zrobić, no podbudujmy się raz, podbudujmy się drugi. Czy tutaj coś mamy? Wydaje się, że tutaj nie, ale tutaj zawsze jest jakiś lucik, no i zawsze tutaj możemy sobie podmienić tą pompkę. Czyli mamy bardzo dużo lutu. I dlaczego ta miejscówka jest tak dobra? Ta miejscówka jest tak dobra, ponieważ nikt, ale to nikt tutaj nie lata. Czasami się coś zdarzy, że tutaj ktoś przyleci, oczywiście, ale no na 10 gierek pewnie może 8 razy ktoś, pewnie 2 razy ktoś tutaj poleci. Lecimy dalej, lecimy dokładnie tutaj, bierzemy sobie rzeczy, bierzemy sobie tutaj wszystko, no i mamy skrzynię u góry. Możemy ten dach rozwalić i to już będzie chyba szósta skrzynka. 2, 3, czyli tam mieliśmy dwie, trzecią, czwartą, piątą, szósta skrzynka otworzona, siódma skrzynka przed nami. Zobaczcie, mamy już 7 skrzynek. To jest siódma skrzynka, oczywiście tutaj mamy jeszcze amunicję. Zobaczycie, z jakim lutem wyjdę na sam koniec. Oczywiście ten łuk powinniśmy wyrzucić, no ale weźmę te kulki. No i tutaj mamy dwie skrzynki na tym moście, czyli 7 skrzynek za nami. Lecimy dalej. Tutaj oczywiście mamy kolejne rzeczy do zabrania. Tutaj mamy kolejny pojemnik, więc tych pojemników jest naprawdę dużo. Naprawdę dużo jest w tym sezonie pojemników w tym miejscu. No i lecimy na drugą stronę. Tutaj powinna się zrespić ósma skrzynia. Ale ja wam powiem, co tu jest najmocniejszego. Najmocniejsze tutaj jest to, że mamy to wiadro. I tym wiadrem, dzięki temu Dzięki temu, że to wiadro tutaj stoi, możemy łowić sobie ryby przy okazji. No, w lesie jest ciężko o wędkę. I tutaj mamy na przykład kolejny pojemnik, więc bierzemy sobie te rzeczy. No i co robimy dalej? Słuchajcie, dalej idziemy. Ten domek sobie zostawiamy. Nie myślcie sobie, że ja o nim nie pamiętam, ale ten domek sobie zostawiamy. Lecimy na ten domek. Tutaj na ten domek częściej ludzie latają, więc jeśli lecicie na iglicę, musicie sprawdzić, czy tutaj ktoś nie leci. Tu powinna być kolejna skrzynka, czy już skrzynka dziewiąta, w sensie możliwa. Tutaj powinna być skrzynka dziesiąta oczywiście. Tutaj na dole powinna być skrzynka 11, tu, ale jej nie ma. No i powinna być skrzynia legendarna. I ta skrzynka jest tutaj najmocniejsza, a więc otwórzmy ją, możemy mieć z niej RPG. Czyli mamy 11 czy tam 12 skrzynkę już, możliwy jest RPG, możliwe duże, małe potki. Zobaczcie, ile tych małych potek jest. To wyrzucam, wypijmy sobie tą dużą potkę. No i tych skrzynek jest bardzo, ale bardzo dużo, ale to nie wszystko. Zobaczcie, dzięki temu, że otwieramy tak dużo skrzynek, macy same nam się uzupełniają. No bo ze skrzynek powinniśmy mieć już 300 maców, tak? Ale lećmy dalej, wychodzimy sobie tutaj dokładnie. Tutaj powinniśmy mieć chyba skrzynkę numer 14 albo 13 i która tutaj właśnie jest. Także otwieramy tą skrzynię, oczywiście mamy tutaj jakieś potki, mamy tutaj coś takiego. Tego bota oczywiście możemy wyeliminować i z tego bota mamy dokładnie taką samą broń jak teraz. Oczywiście mamy kulkę, ale kulki nie będziemy używać, więc ona niech leci. I słuchajcie, z tego bota mamy tego skara, takiego starego skara załóżmy, i bardzo często z tego bota wylatują małe potki, więc są to kolejne małe potki. Więc wygląda na to, że tych małych potek no znaleźliśmy tutaj gdzieś z 12 albo z 15 już. Także co robimy dalej? Jeśli znajdziemy bronię do ulepszania, skąd wziąć kości? Widzowie, już wam mówię. Jeśli chodzi o kości, w lesie zawsze mamy dużo wilków, więc one gdzieś tutaj niedaleko powinny być, więc jeśli wam zależy na to, żeby mieć kości na ulepszenie broni, no to musicie pochodzić po tym lesie. Tutaj zazwyczaj są te wilki dokładnie gdzieś w tym miejscu, one cały czas chodzą, więc możecie je wyeliminować i ulepszyć sobie dzięki temu broń. Ale co jeśli chcecie części mechaniczne? Lecimy dokładnie tam. No i co robię dalej ja? Lecę sobie dokładnie w to miejsce i tutaj mamy samochody. I co ja robię? Słuchajcie, te samochody obijam z M-ki. Dlaczego? Podobno leci więcej partów. No już kilkukrotnie to robiłem i rzeczywiście tak jest. No teraz wyleciały dwa. Nie wiem, czy więcej hitów po prostu możemy zadać i dzięki temu mamy większą szansę na części samochodowe. Także zobaczcie, mamy części samochodowe. Oczywiście ktoś tutaj może być, ale zawsze te jakieś samochody są nienaruszone. Możemy na przykład wygrać fight i sobie tutaj podlecieć. I co dalej? Jeśli mamy daleko strefę, jest tutaj złote rozwiązanie. I widzowie, dokładnie chodzi mi o tego NPC-ta. Zobaczcie, on sprzedaje rifta, także jeśli macie golda, możecie lecieć. Nie mamy teraz żadnej skrzynki, ale jest tu na dole. No zobaczcie, mamy od razu tego shotguna fajnego i lecimy po kolei. Schodzimy na dół. Skrzynia.
Skrzynia kolejna. Czy już mamy na skara? Zobaczcie. Kolejna skrzynka. Dajcie jakieś leczonko. Idziemy, idziemy, idziemy. No tym razem tu skrzyni nie ma, ale kolejna pompa fioletowa. W sensie musimy mieć części mechaniczne. Lecimy dalej. Pojemnik, skrzynia. Oczywiście możemy schować się do krzaka, no nie? Żeby nas nikt nie widział, wiecie, o co chodzi. A jak ktoś podejdzie, no to mu bomba. Oczywiście spijamy wszystko, żeby nam nie przeszkadzało. Możemy rozwalić sobie, zobaczyć, czy jest harpun. No i wychodzimy jeszcze po tą jedną skrzynkę. No i mamy tutaj, zobaczcie, mamy skrzynkę, no i mamy skara. Także widzowie, no to jest najlepsza lokalizacja, no nie ma lepszej. Jeśli chodzi o ostatnią skrzynkę, to jest tutaj. No i mamy potki kolejne. I mamy bota oczywiście, tak jak powiedziałem. Dobra. Ale mamy kolejne potki. Póki nie mamy tamtej pompy fioletowej, to przemieńmy sobie. Szkoda, że tych dwóch tu nie było skrzynek. Ktoś się tu bije. No, dostał. Wejdźmy na dach. No. Nie trafiamy ani razu. Ale trafiamy teraz. Ale nie trafiamy ze skara ani razu. Dobra. Dobra. Nie ma gościa. Dobra, mamy kolejnego. Dostajemy od kogo innego. Dostał. No chodź. Dobra, byku, co ty robisz w ogóle? Aha, tu jest. Ja pierdzielę, no. Chłopco. No. Byku. Czy ty musisz tak straszyć? Dobra, mamy chłopa. Lecimy na niego. No chłop się zaraz podpali tym. Aha. Dobra. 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 Porobiony. Wyjaśnia. No mam nadzieję, że się nie wyjaśnili. No to jest jego. Dobra. Chłopco Mikołajką w ogóle gra. No. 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 Jezu. Miałem zawał przez chwilę. No, byczku. Co to za strzelanie z łuku? Co to za strzelanie? No. Ty. Jak to jest jakiś pro player.
Dobra. Odwalamy, dobra. No. Chłopco, zostaw mi trochę maców, byku. Czemu ty tak strasznie te macy wykorzystujesz? A tamten ziomek co? Chce na dziób chyba, co? Chyba chce na dziuba. Dobra, mam HG. Dobra, lecisz. Elo. Co to za budowanie w ogóle, gościu? <laughs> Biedny. Dobra, widzowie. On wyszedł, ja mu chciałem oddać wina. Widzowie, to jest moja taktyka, jak wygrywać każdą grę, jak mieć bardzo dobry loot. No, wydaje mi się, że mi się udało. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, no i wpisujcie mój kod Ewela do sklepu. Bardzo wam dziękuję, trzymajcie się, do zobaczenia, do jutra.